Hej, cześć, witajcie, z tej strony Borys i nagrywamy odcinek tak jak zapowiedziałem w ostatnim, że kupiłem ostatni level karnetu, no to tak w tym, teraz też kupiłem, jest Franek tak samo ze mną.
Skończyłeś? To jeżeli ktoś nie oglądał pierwszego odcinka, to widzicie, co zrobiłem dzisiaj.
Tak, no to widać.
Tutaj tylko powiem, że my sobie gramy, bo to jest jedyny karnet, którego mam szansę wymaksować, bo chcieliśmy wbić 40 level.
Tak, ale teraz Franek, otwieram pinpaka. Jak myślisz, co wypadnie? Z pinpaka.
Może być zielony pin i dwa zwykłe.
A w sensie do jakich postaci?
Zielony do Broka niech będzie i zwykły do Karla i zwykły do Emz.
Nie wiem, ja obstawiam, że wypadnie mi jakiś też do Emz, do Penny i do Franka. Lecę. Bull, Tara i Pam.
Ty nikt dobrze nie bawi.
Tak, Bull, Tara i Pam. I te emotki tutaj wam pokazuję, jak one wyglądają zaraz. Do Bulla, do Tary i do Pam. Do Pam jest łapka w górę, którą możecie zostawić pod odcinkiem. Do Tary jest wkurzona Tara.
Coś to ja muszę iść.
I do Bulla dropnąłem cieszącego się Bulla.
Nie, ale to ja muszę iść, nie powiem na co. Na chwilę.
No okej, to widzimy się, jak Franek wróci. No dobra, Franek już wrócił, więc możemy sobie odebrać naszego skina King Lou. Franek, ja już jeszcze 36 dni karnetu, a ja już mam maksimum poziom.
Ale ja już mam 40 poziom.
Tak, więc Frankowi jeszcze 30 leveli brakuje. No i będzie miał ukończony karnet, a ja w tym momencie odbieram skina King Lou. On nie jest jakiś super.
Mi się on bardzo podoba, ale
No według mnie nie jest jakby jakiś super fajny, jest taki nawet.
dodali go w update'cie. Ale mi się on podoba.
No według mnie jest taki średni, jest taki nawet. Jakby w sumie to jest spoko. Dawaj Franek, próbujemy. Ja sobie w ogóle przypisałem już nowe wszystkie moje emotki z poprzedniego odcinka, te świąteczne sobie przypisałem na przykład takiego Mikołaja.
Chodzisz mi cały czas pod strzał.
No wiem. Czym ja strzelam? Takim bardziej... Nie wiem, król bardziej król bardziej lody, prestiż. Bałwana jeszcze sobie takiego przypisałem fajnego. On jest w sumie też spoko.
Według mnie to ty strzelasz w lody w takim złotym kielichu.
No w sumie tak, puchar, taki złoty puchar lodów. Przypisałem sobie taką emotkę jeszcze do King Lou. Teraz jest pokazywanie emotek przez całą grę.
No ja tu się staram to wygrywać, bo...
Ja jeszcze taką emotkę sobie przypisałem jako smutną. To też PogChamp chyba, tak mi się wydaje. Bęk Tomas? No, Tomas nie dostał.
Ale Borys się naprawdę... Bo ja jestem chyba najlepszym z klasy w speedrunowaniu jednej rzeczy. <laughs>
Tak. Napiszcie w komentarzu, jak wiecie, o co chodzi.
A w następnym odcinku powiem to.
Tak, niech ktoś spróbuje zgadnąć. Przecież komentarz...
To jest ciężkie. Chyba nie ma takich ludzi, co w tyle czasu, bo to dzisiaj robiłem, w tyle czasu to zrobiło.
Przecież nie...
Borys był naprawdę zdziwiony.
Tak. Franek to zrobił w jakieś... O kurde, umieramy. Franek to zrobił w jakieś, nie wiem... 5 minut?
<laughs> A ty ile?
Ja wiem, tak, ja jeszcze jakieś pół godziny to robię zawsze, więc... To jest taka rzecz, którą robi się codziennie. To jest codzienność. No, znaczy czasami się tego nie robi.
A nie, chyba trochę wiem, co widzowie napisaliby wcześniej chyba to, co myślę.
Dobra, jaka jest animacja Lou, jak przegrywa tego? Aha, no tak, taka.
Jaka?
No taka fajna.
Normalny, swoim, nie?
A u mnie się przewrócił tak na plecy.
No bo ty tracisz pucharki, a ja zyskuję 3.
No ja mam 0. Więc ani nie tracę, ani nie zyskuję.
A ja dostaję 3.
Mhm. Dalej mi brakuje Kruka i Sandiego, i Amber. I kurde, liczyłem, że po openingu mi wydropią.
A mi brakuje Gina, Kiełka, Spajka, Kruka, Leona, Sandy, Amber, Sergia, Colette i Lou.
Tak. No ja mam 0.1510 na legendę.
A ja powiem ci, ile ja mam na legendę. Pewnie mniejsze, bo dzisiaj wydropiłem. Legenda. 0,03350.
Mhm. Ej, Franek, mam jeszcze dla widzów kupić kolejnego pinpaka?
Jak tam chcesz, ale coś chcę ci powiedzieć.
No co?
Powiem wam o jakimś bugu, bo rozumiecie, ja mam wszystkie epickich zadymiarzy, a nadal mam szansę na epickiego zadymiarza.
Tak. No i właśnie to jest jakieś XD, o co chodzi?
No bo ja tutaj patrzę epicki zadymiarz 0.5689.
No tak, a Franek ma wszystkich epików. To jest właśnie dziwne.
A na mityka mi się chyba nie zmniejszyły, albo się nawet zwiększyły. 0.2599.
XD. XD. Ej, do kogo mi jeszcze wypadła emotka? Do Pam, do tego, do Tary i do kogo jeszcze?
Mam do Tary
Kurde, nie pamiętam bez kitu.
No ja też.
Do Pam, do Tary i do kogoś jeszcze mi wypadła emotka. I do Bula, i do Bula.
Tak.
No, do Bula. Tak więc jeszcze sobie zagramy, myślę, jedną gierkę tym Kingiem Lou, bo King Lou wygląda spoko. Więc dawaj, Franek, lecimy.
A ja Byronem.
Tak, Franek Byronem, ja Kingiem Lou. Jakby Lou jest spoko postacią, ale taką nie do końca.
Ja jeszcze będę przygotować. Chcecie, żeby Borys nagrał streama, na którym będzie nasz turniej mały z naszej klasy, bo ma być ten turniej. Ja jeszcze ostatnią mapę muszę przygotować, bo chcę go zrobić.
Tak, będzie turniej. W sumie odcinek z tego zrobię zapewne, bo streamów tam nie mogę, coś tam nie działa. Może już działa, nie wiem. Albo stream, albo odcinek będzie właśnie z tego, jak będzie...
Tak. No, tylko że nie wiadomo, kiedy on będzie, bo ja muszę przygotować jeszcze ostatnią mapę. Jedną Borys widział się na mnie chyba trochę wkurzył wtedy.
Samek, no nieważne.
Nie podpowiadaj, bo to są ciekawe. Zrobię jeszcze może drugą mapę. Zrobię dwie takie porządne mapki. Albo nie, jedna, bo jedna jest porządna.
Tak, więc zrobimy turniej z naszej klasy, będzie grał pewnie Alek, podejrzewam Tomek, Paweł, ja i Franek.
Tak, ale tutaj będzie ciężko, bo potrzebuję minimalnie 4 osoby, żeby ktoś nic nie zyskiwał.
Tak. Więc tak naprawdę to będzie turniej, kto jest najlepszy.
Franku, ty na pewno będziesz grał. Tomek może będzie grał, jeżeli będzie mógł grać. Z Pawłem będzie ciężko, bo on często nie może grać.
Tak.
Laury nie bierzemy, bo ona jest nie możemy się z niej połączyć. Alek może będzie grał, bo on sobie, jeżeli gra, to sobie jakąś... Chyba że gra chyba tylko tydzień, zrobi przerwę 5-miesięczną
Tak. Więc to z Alkiem jest dziwne w ogóle. Alek mówi, że no tak, chcę pograć z tobą w Brawl Stars, będę z tym grał w Brawl Stars, zagrał z 15 meczy i no, już nie gram w Brawl Stars, pozdrawiam, <laughs> już tego nie robię jednak.
na tym turnieju. Może ich będzie więcej, jeżeli Borys mnie namówi, żebym tworzył więcej map.
Tak, jakby ja mam... A, w ogóle miałem do was mieć taki pewien apel. Frank, ja cię opuszczam i cię zaproszę do Friendly Game'a. Ja mam do was taki apel. Wy, mapmakerze, twórzcie taką mapę. Taką mapę, gdzie jest tylko pusta woda w ogóle i gdzie jest wszędzie woda i na środku tylko taki kwadrat. Na nich się mega łatwo wbija pucharki. Więc twórzcie takie mapy. I jak jakaś mapa od was się pojawi, to możecie sobie wbić easy 25 rangę albo nawet większą. No ja na Karlu wbiłem 26 nawet, bo wczoraj była taka mapa, więc apeluję do was, róbcie takie mapy, wystawiajcie je do oceny, a teraz zobaczymy sobie z Frankiem. Zobaczymy, kto jest lepszy na tej mapie, Franek.
Tylko chcę ci powiedzieć, Borys.
No co?
Mało komu daje to wyróżnienie. To ty jesteś pierwszą osobą, która dostała to wyróżnienie.
Mhm.
Możesz mieć mapę na turnieju.
Woohoo! Mogę mieć mapę na turnieju, pozdrawiam.
Nie.
To teraz sobie zagrajmy Franek, zobaczymy, kto będzie lepszy. XD.
Dobra, biorę tą postać. Ale coś ci chcę powiedzieć, bo Tomek też mi się pytał, ale ja wybieram tylko takie mapy, co mi się mega podobają.
Aha.
I Tomka nie przepuściłam.
No i patrz. I tak, ta mapa jest taka właśnie. Ja sobie teraz uciekam gadżetem i wracam. O, Franek, oh fuck. <laughs> Franek wybrał Shelly. Shelly też jest dobrym wyborem. No to ja też sobie wezmę Shelly i zobaczę, czy jak mi pójdzie tą Shelką.
Tak, mi się twoja mapka podoba, bo się dostała na turniej.
XD. Dawaj, Franek, gramy.
Tak, mi się podobała twoja mapka. Mam nadzieję, że jeszcze więcej. Widzowie, jeżeli będziecie chcieli, to Borys może zrobić konkurs na następnym odcinku o dostanie się na turniej jako miejsce widza.
Tak. O! I uciekł tam, Daryl uciekł. <laughs>
Widzowie będą grali i zobaczymy, która team jest najlepszy. Nie ma nagrody, ale to się ocenia, kto jest najlepszy z klasy, tak na serio. Tak.
Tak, więc tak, ej, tak naprawdę, to możemy zrobić taki turniej widzów.
Widzowie grają, to widzowie są lepsi od naszej całej klasy. Tak swoją drogą.
Ej, możemy zrobić taki turniej, że na przykład ja, Franek i ktoś z naszej klasy, trio,
Stary ci tam leciał!
Wiem, ja wiem. Tak miałem często jak wbijałem wczoraj Karla. I generalnie możemy zrobić tak, że nasza trójka z naszej klasy kontra wy, widzowie. I będą to triosy po prostu. Trójki będziemy grać.
Ale na początku będzie turniej, gdzie tylko będzie grał jeden widz. O... Może Borys taki turniej urządzi, bo na razie mój jest pierwszy.
Tak, bo tak naprawdę, no ja mogę urządzić taki turniej, gdzie będzie na przykład piątka nas z klasy kontra piątka was, widzów.
No bo jak coś, to już masz jedną osobę do swojego turnieju, czyli mnie.
Tak.
Bo tutaj jestem chyba jedyną osobą, która się zawsze może grać w Brawl Stars.
Tak. XD.
Bo tylko ja i Borys możemy długo grać w Brawl Stars.
No, więc tak naprawdę to by było już na tyle. Jeszcze zrobię taką pożegnalną rzecz dla widzów. Taktyczny pożegnalny big boxik poleci. Pożegnalny big boxik. Do widzenia wam wszystkim i nara, nic nie wypadło, elo.